Nie ma obiektywnego rankingu, który mógłby potwierdzić bez dyskusji, który z pięściarzy w przeciągu całej historii boksu dysponował najsilniejszym ciosem. Dlatego ciężko jest ocenić, który z nich bił najmocniej, a zdania ekspertów w tej kwestii są podzielone. Posiłkując się na różnych artykułach i na subiektywnej opinii, przedstawię wam według mnie najmocniej bijących pięściarzy w historii wagi ciężkiej. Zacznijmy od obecnego króla nokautu, którym jest Deontay Wilder. Mistrz świata Federacji W B C dysponuje prawdziwym kopytem w prawej ręce. Mało który przeciwnik nie zostaje znokautowany przez Bronze Bombera. Takiej sztuki dokonali jedynie Bermane Stiverne, Chris Arreola i Tyson Fury. Z wymienionej trójki jedynie Stiverne w swoim pierwszym pojedynku z dwa tysiące piętnastego roku z Wilderem dotrwał do decyzji bez knockdownu. Chris Arreola był liczony w czwartej rundzie, ale przetrwał późniejszą nawałnicę ciosów. Poobijany Arreola z opuchniętym okiem nie wyszedł do dziewiątej rundy pojedynku. Natomiast Gipsy King w jakiś niewytłumaczalny do dziś sposób wstał w dwunastej rundzie po ciosach pięściarza z Alabamy. Earnie Shavers jest powszechnie uważany za jednego z największych puncherów w historii boksu zawodowego. Choć nigdy nie zdobył mistrzostwa świata, to jest jednym z najbardziej znanych pięściarzy wagi ciężkiej. Siła jego uderzenia stała się wręcz legendarna. W pierwszej połowie lat osiemdziesiątych niewielu zdołało wytrzymać z nim w ringu pełnego dystansu. O sile jego ciosu przekonał się sam Muhammad Ali, który stwierdził, że Shavers był najmocniej bijącym zawodnikiem, z którym walczył. Larry Holmes, który walczył zarówno z Ernim, jak i Mike'em Tysonem, przyznał, że Shavers bił mocniej i porównał siłę jego uderzenia do potrącenia przez ciężarówkę. Mike Tyson zdominował całą wagę ciężką w drugiej połowie lat osiemdziesiątych. Mimo swoich skromnych warunków fizycznych dysponował naprawdę potężnym uderzeniem. W najlepszym wydaniu Tyson łączył szybkość i moc. Żelazny Mike walczył niezwykle efektownie i brutalnie. Większość jego rywali padało na deski w dwóch pierwszych rundach pojedynku. Wielu kibiców to właśnie bestie z Brooklynu typuje jako najsilniej bijącego pięściarza w historii, który w swoim prime mógłby położyć każdego. Sonny Liston to mroczna legenda boksu i niechciany przez nikogo mistrz świata wagi ciężkiej, który swoim stylem bycia i potężnym ciosem paraliżował rywali. Liston był prawdziwym ewenementem. Przy jego stu osiemdziesięciu pięciu centymetrach wzrostu dysponował zasięgiem ramion, który wynosił dwieście trzynaście centymetrów. Tyle samo co w przypadku Lennoxa Lewisa, który był dziesięć centymetrów wyższy. Miał nieproporcjonalnie wielkie pięści, które w zestawieniu z morderczą siłą mogły być przyczyną jego druzgocącego dla rywali ciosu. O sile ciosu Foremana najlepiej przekonał się sam Evander Holyfield, który walczył z takimi mocarzami jak Riddick Bowe, Lennox Lewis czy Mike Tyson, ale żaden z nich nie bił tak mocno jak George Foreman. To Foreman w całej karierze Holyfielda najmocniej nim wstrząsnął. Podobnie jak Sonny Liston, Big George był siłaczem, który miał przy tym niesamowity zasięg i znakomity lewy prosty. W roli wielkich puncherów wymieniłbym jeszcze Witalija Kliczkę i Lennoxa Lewisa. Sam cios jednak nie wystarczy, by nokautować rywali. Trzeba jeszcze czysto trafić. A waszym zdaniem, kto bił najmocniej w historii wagi ciężkiej? Napisz to w komentarzu. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, to zapraszam do ocenienia filmu i subskrypcji tego kanału. Do usłyszenia.